Witamy na kanale Sława Polska. Dziś Rosję wstrząsają kolejne eksplozje. Ciemne chmury zasłoniły serce Rosji. Ukraina znów zrobiła to, co zrobiła. Putin nie może już kontrolować swojej armii. Ukraina zaczęła odzyskiwać kontrolę w wyniku ataków przeprowadzonych w ostatnich dniach. W rzeczywistości, zgodnie z napływającymi informacjami, Rosja nie może już iść do przodu. Został zablokowany we wszystkich obszarach przyfrontowych. Ukraina ponownie odniosła wielki sukces dzięki konsekwentnym atakom. Przejdźmy szybko do wszystkich wiadomości. Pierwsza wiadomość dnia: serce Rosji z Moskwy. Bezzałogowy rajd w Moskwie. Według rosyjskich mediów w okolicach Moskwy zestrzelono ponad dziesięć dronów, a budynki zostały trafione. Ukraińskie drony tym razem ostro zareagowały na Rosjan. Ponieważ chociaż Rosja zestrzeliła ponad dziesięć dronów, ponad dziesięć dronów zdołało również uderzyć w Moskwę. Dziś syreny nigdy nie ucichły w sercu Rosji. Niebo zalało dymem po wybuchu dronów. W rzeczywistości w tych atakach Ukraina zaatakowała budynki ważne dla Rosji. Ponieważ jednak Rosja chroniła swoje cenne budynki za pomocą systemów obrony powietrznej, Ukraina nie osiągnęła pożądanego celu. Oczywiście wystarczy, że serce Rosji zostanie pokryte dymem. W ten sposób Putinowi poświęcono wiele uwagi. Uderzenie drona w Moskwę ujawniło wyraźne luki w systemie obrony powietrznej. A na tle oczekiwań dekomunizacji Ukrainy, kiedy coraz więcej rosyjskich terytoriów znalazło się pod ostrzałem, podkreślało to wrażliwość stolicy. Atak, który spowodował niewielkie uszkodzenia trzech budynków mieszkalnych, rozgniewał Rosję jastrzębi i skrytykował prezydenta Władimira Putina i władze wojskowe za brak obrony serca Kremla pięćset kilometrów od linii frontu. Ukraina nie tylko uderzyła dziś w serce Rosji. Nie daje już Rosji spokoju nawet na swoim terytorium. Według doniesień, po atakach Moskwy Ukraina zniszczyła rosyjską haubicę na terytorium Federacji Rosyjskiej. Ukraińska artyleria uderzyła w rosyjskie pozycje w rejonie Biełgorodu i zniszczyła załogę haubicy. W internecie pojawiło się wideo z rozbitą rosyjską artylerią. Film pokazał, jak strzelcy brygady celowali w rosyjską artylerię od pierwszego strzału z nieznanego wzoru broni precyzyjnej. Materiał filmowy pokazuje również płonącą i eksplodującą amunicję po wystrzeleniu obok zniszczonej haubicy. Rosyjskie wojsko niedawno rozpoczęło przerzucanie dodatkowych wojsk na północną granicę od października. Ponieważ Ukraina dokonała nagłych i szybkich nalotów na obwód białgorudzki, przełamując całą linię obrony. Rosyjscy żołnierze zostali zmuszeni do wycofania się do swoich wiosek. Obecnie w siłach zbrojnych Ukrainy odczuwalny jest duży niedobór pocisków trzysta milimetrów.
Nie są one produkowane na Ukrainie i nie są rozpowszechniane w światowej niedzielę zbrojeń. De facto systemy te nie są już używane przez armię ukraińską. Dlatego Ukraina zazwyczaj przeprowadza naloty za pomocą systemów artyleryjskich. Następna wiadomość to druga na dziś. Burmistrz Melitopola poinformował o eksplozjach, powiedział, że nad rosyjską bazą wojskową unosi się dym. trzydziestego maja prezydent oświadczył, że potężne eksplozje miały miejsce w mieście Melitopol, gdzie przebywali Rosjanie. Następnie powiedział, że czarny dym unoszący się nad dawną fabryką stał się rosyjską bazą wojskową. Miejsce, w którym strzelano, było wcześniej hutą żelaza. Ma więc silny budynek jako strukturę. Ukrainie udało się przestraszyć wojska rosyjskie, uszkadzając ten budynek. W ostatnich dniach Ukraina nasiliła ataki, zwłaszcza w rejonie Melitopola. Wczoraj obszar ten został ostrzelany rakietami i działami. W rzeczywistości dwa dni wcześniej Rosjanie stracili stu żołnierzy w wyniku ostrzału jednego budynku, a ponad czterystu żołnierzy rosyjskich zostało rannych. Jeśli fabryka, w której dziś strzelają, jest rzeczywiście tego typu bazą wojskową, to mówimy o śmierci co najmniej pięćdziesięciu rosyjskich żołnierzy. Jeśli Ukraina będzie nadal przeprowadzać ataki w tym stylu na obszar Melitopola, możliwe, że wkrótce ją ponownie zdobędzie. Nasza trzecia wiadomość jest taka, że wojska rosyjskie nie były w stanie posunąć się naprzód. Ministerstwo Obrony Ukrainy oświadczyło, że wojskom rosyjskim nigdzie nie udało się poczynić postępów. Wiceminister obrony powiedział w Telegramie, że wojska rosyjskie nie były w stanie awansować na żadnym odcinku linii frontu w ciągu ostatniej doby. W ciągu ostatniej doby odnotowano spadek aktywności ataków wroga, chociaż intensywność ostrzałów artyleryjskich i nalotów była wysoka. Rosjanie nie podjęli działań ofensywnych przeciwko trzem z sześciu okręgów, w których działali ostatniego dnia, a mianowicie odcinkom frontu Liman, Awdejewka i Szachtorsk. W okolicy Kupiańska przeciwnik prowadzi nieudane ataki. W okolicach Maryinki wojska ukraińskie odparły dwanaście ataków wroga w okolicach miasta w ciągu ostatniej doby. Na północy, w pobliżu granicy z Białorusią, sytuacja jest stabilna. Nic nie wskazuje na formowanie się agresywnych grup. Na granicy z Federacją Rosyjską wróg nadal utrzymuje obecność wojskową na obszarach przygranicznych. W oświadczeniu stwierdzono, że przeprowadzał ostrzał moździerzowy i artyleryjski, naloty. Ponadto obecnie w pobliżu Bachmut nie ma październikowych działań ofensywnych. Dowódca wojsk lądowych powiedział nawet, że ukraińskie siły obronne na obrzeżach Bachmut nadal atakują i niszczą wojska rosyjskie. Wojska ukraińskie nadal kontrolują swoje okrążenie w rejonie lotniska w południowo-zachodniej części Bachmut.
Ukraińskie działania wokół tego regionu trwają. Rosja musi jeszcze w pełni przejąć miasto. Jednak wróg nadal bombarduje miasto i przeprowadza naloty. Oddziały wroga również zamieniają się miejscami i przegrupowują się w Bachmut. Przez kilka dni na północnych i południowych przedmieściach nie poczyniono żadnych postępów, ponieważ wojska ukraińskie spowolniły natarcie. Oczywiście, jak powiedzieliśmy, Rosjanie też nie mogą iść naprzód. Wojna w regionie jest całkowicie zablokowana. Aby złamać ten zamek, U S A nadal dostarczają broń. W środę U S A ogłosi, że przekaże Ukrainie nowy pakiet pomocy obronnej o wartości trzystu milionów dolarów, a także dodatkową amunicję do systemu obrony przeciwrakietowej Patriot. Jak informuje Ukrinform, poinformował o tym we wtorek Głos Ameryki, powołując się na źródła w Pentagonie. Oczekuje się, że nowy pakiet pomocy będzie obejmował pociski dla systemów HIMARS, systemy przeciwpancerne, pociski artyleryjskie i niekierowane pociski powietrze-ziemia z Unii. Ponadto nowa transza obejmie również systemy obrony powietrznej Avenger i systemy rakiet przeciwlotniczych Stinger. W ten sposób Ukraina będzie mogła mocniej uderzyć w Rosję na linii W E F A. W szczególności chodzi o nowe obiecujące systemy obrony powietrznej. Rosyjskie samoloty nie będą w stanie łatwo zaatakować każdego punktu. Wreszcie rosyjskie wojsko przez ostatnie trzy noce ostrzeliwało ukraińską stolicę Kijów i inne miasta rakietami manewrującymi i eksplodującymi dronami. Doprowadziło to do znacznego wzrostu liczby takich ataków, które są regularnie przeprowadzane od października. Ukraińskie wojsko twierdziło, że zestrzeliło większość pocisków i nie zgłosiło uszkodzeń w wyniku ataków. Putin uznał atak na Moskwę za próbę zastraszenia mieszkańców Ukrainy. Powiedział, że moskiewska obrona powietrzna działa zgodnie z oczekiwaniami, ale przyznał, że obrona dużego miasta nie jest łatwym zadaniem. Spokojna reakcja Kremla na atak zirytowała niektórych jastrzębi komentatorów i blogerów wojskowych w Moskwie, którzy krytykowali rosyjskie przywództwo za to, że nie udzielili bardziej zdecydowanej odpowiedzi. Dowódca Wagner, który odegrał ważną rolę na polu bitwy na Ukrainie, zganił rosyjskie przywództwo wojskowe i potępił ich jako szumowiny i świnie za brak obrony Moskwy. Oczywiście w najbliższych dniach wydaje się, że zobaczymy więcej takich ataków. Ponieważ Ukraina zmieniła swój cel na Moskwę. Zobaczymy, co jeszcze zobaczymy w najbliższych dniach. Możesz śledzić najnowsze wiadomości z przodu i z całego świata. Do tej pory dochodzimy do końca naszego filmu. Życzę wszystkim dni bez wojny. Do zobaczenia.